Dzień dobry Elito witam was na moim kanale i tak jak widzicie po tytule gramy w nowego Need for Speeda, czyli Need for Speed Heat. I postanowiłem, słuchajcie, że początkowe, tam wiecie, początkowe, e, początkowe, jakby mam to powiedzieć, misje, zapoznawszy się z grą, e, przejdę sobie prywatnie, a e, resztę kariery to pociągnę po prostu, słuchajcie, sobie z wami. I słuchajcie, poznałem już Annę i jedziemy właśnie do niej na ten, mm, do niej na pierwszą misję. I słuchajcie, jako początkowe auto wybrałem Mustanga, Forda Mustanga, który naprawdę pięknie chodzi moim zdaniem. Nie wiem jak, jak wy uważacie, moim zdaniem bardzo pięknie chodzi. Dobra, słuchajcie, jedziemy do niej na misję i posłuchamy, słuchajcie, cutscenki.
Długo czekasz?
Zleciało.
Dobra.
Spoko, jedźmy.
Dokąd jedziemy?
Przy plaży odbędzie się wyścig. Nie jesteś jedyną nową twarzą w mieście. Pewnie chcesz zobaczyć, jak wypadasz na tle innych.
Dobra, słuchajcie, ciśniemy sobie w stronę plaży.
Skręć tu w lewo.
Dobra, słuchajcie, nieważne co teraz zrobiłem.
Rozumiem, że ten wyścig to szansa, żeby wyrobić sobie nazwisko.
Bez tego ani rusz. Chcesz wydać te fundusze z Showdown na lepsze części lub zdobyć więcej zaproszeń na wyścigi? W takim razie ludzie muszą dowiedzieć się, kim jesteś, a nocne wyścigi są najlepszym sposobem na dokonanie tego.
Lukas tam będzie?
<laughs> Pewnie będzie sterczał gdzieś z głową pod maską. Ten koleś już dawno spękał.
Dobra, tu jedziemy. <laughs> Się wyprzedziłem ją. I tak, słuchajcie, jadę i nie wiem gdzie.
Co jest, Rivera? Myślisz, że możesz zorganizować wyścig, a ja się nie dowiem?
Taki był plan, Kenny.
Ale tu jestem. I zaraz pokażę tym nubom, co potrafią Speed Boys.
Nie pomyślałeś, że to słabe wbijać się na wyścigi, na które nikt cię nie zaprosił?
Kiedy wyjeżdżasz na drogę, wystawiasz się na ostrzał. Słyszysz, dzbanie?
On mówi do mnie?
O Jezu.
Pewnie, że do ciebie. Ja tu jestem numero uno, zapamiętaj to sobie.
Czy on powiedział numero uno?
Pokonaj go, nawet gdyby miała to być ostatnia rzecz, jaką zrobisz. Proszę. Skręć w prawo, już prawie jesteśmy.
No słuchajcie, już widzę ich na mapie,
Coś jeszcze muszę wiedzieć?
Ukończ wyścig, to pogadamy.
więc lecimy. Dobra, słuchajcie, jak ładnie zajedziemy. <laughs>
To tu zobaczmy, co potrafisz. Spróbuję cię sfilmować podczas jazdy.
Tylko złap dobre ujęcie mojej dupy! <laughs>
Spadaj, Kenny!
Dobra, lecimy, słuchajcie, z wyścigiem. Lecimy.
Dalej, dowalmy Mu w tę śmierdzącą rurę wydechową!
Z drogi śledźcie, bo król jedzie. Nie pokona mnie byle noob!
Wow!
Dobra, słuchajcie, ciśniemy.
Hej, jeśli chcesz driftować, spróbuj dodać gazu, biorąc zakręt!
Dobra, lecimy. Ale wam powiem, że takie te kombinacje właśnie na drift są fajne, że wiecie, że zakręt i no i lecimy, wiecie, i gazu i lecimy, nie?
Hej, może zgarniemy pierwsze dwa miejsca!
Jest naprawdę piękne. Dobra, ciśniemy, bo trochę w tyle zostaliśmy. Kurczę, brakuje, słuchajcie, mi tego y, nitra, ale nie wiem, czemu, słuchajcie, nie mogłem ich kupić. Znaczy, wiecie, to tam cutscenka pokazywała, że ten, że nie można ich kupić.
Tak trzymaj, dobrze ci idzie!
I słuchajcie, jakiegoś laga dostałem dziwnego, nie wiem. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecimy sobie. Musimy dogonić jeszcze Annę. Annę? Nie wiem, Annę czy Annę? Chyba Annę. Nie wiem. Dobra, ciśniemy. O Jezu, słuchajcie, jakieś lagi mi wleciały. Nie wiem, dobra, ciśniemy.
To jeszcze nie koniec!
Ja to, słuchajcie, musiałem jakoś tam pewnie grafikę czy coś sobie zmienić. Dobra, ciśniemy. No nie!
Czekaj na mnie!
O Jezu. <laughs> Słuchajcie.
Nie miałam tego wygrać, wybacz.
Ale przypał, słuchajcie.
Całkiem nieźle.
Mało brakowało, ale się zesrało. <laughs>
Mam zarąbiste ujęcia z wyścigu. Muszę je zaraz wrzucić. Hej, obczaj to. Jest tu coś, co ci się podoba?
Wszystko. Będą się chcieli ścigać?
Bardzo śmieszne. Musisz się postarać, żeby dostać od nich szansę.
Od nich, czyli...
Od ligi. Działają tu od lat. Showdown zapewnia dopływ świeżej krwi, a oni obserwują i wyławiają talenty. Jeśli się tam dostaniesz, masz wszystko. Najlepsze auta, wyścigi, części. Chcesz wiedzieć, dlaczego co noc tu jesteśmy? Masz odpowiedź.
Mhm. Słuchajcie, ciekawe. Może kiedyś się nam uda dostać do nich.
Podobno Lukas prawie się dostał, ale zrezygnował. To do niego podobne. Do wszystkich mamy zgłoszenie wyścigu ulicznego. Ostatnio widziano cel jadący szybko w pobliżu Westside. Cholera.
Słuchajcie, coś ciekawego mam. Ej, słuchajcie, patrzcie, co mi się dzieje z padem. Słuchajcie, słuchajcie, dziwne. O, mamy, słuchajcie, już garaż. A... Eee, czekajcie, mamy no też nowy wyścig. Mm. No słuchajcie, pojedziemy na ten wyścig, ponieważ...
Musimy spadać, zanim zjawią się gliny. Wysyłam ci listę miejsc w mieście, gdzie możemy się zadekować, dopóki sytuacja się nie uspokoi. Ja pojadę do Eden Shores i zmontuję ci kompilację.
Szkoda. Dobrze się bawiłem.
Możesz ścigać się dalej, jak chcesz. Twój wybór. Tylko pamiętaj, jeśli wpakujesz się w kłopoty, nie daj się złapać.
O, słuchajcie, jakiegoś laga dostałem.
To nie pomaga w wyrabianiu nazwiska.
No, słuchajcie, ciśniemy. O shit, gdzie policja? Trzeba uciekać. Słuchajcie, bo policja jedzie. Chyba, słuchajcie, jednak się udamy na... O Jezu, nie, to słuchajcie, mylę się, słuchajcie, wybaczcie. Tutaj mamy, słuchajcie, garaż. Czekajcie, to jest, słuchajcie, garaż. Kryjówka, tak. I słuchajcie, lecimy do kryjówki. Bo nie ma co, słuchajcie, się ścigać i ryzykować. Więc lecimy. A słuchajcie, piękny jest ten Mustang. Nie, tak mi się, słuchajcie, podoba. A słuchajcie, polecimy do kryjówki. Zobaczymy, ponieważ hmm, powinienem dostać jakieś auto. No bo kupiłem, słuchajcie, wersję deluxe, nie? Więc ciekawe, czy słuchajcie, jakieś auto dostałem. Ciekawi mnie to, słuchajcie, bardzo. Słuchajcie. <clears throat> Dobra, ciśniemy. O. Dobra, słuchajcie, zajeżdżamy do kryjówki. A, to się tu zajeżdża, dobra, nieważne, słuchajcie. <laughs> Wjeżdżamy.
Nieźle jak na pierwszy raz. Masz przed sobą długą drogę.
Słuchajcie, napiję się. Wybaczcie. Słuchajcie, mamy drugi level, słuchajcie, już byliśmy. Nieźle, słuchajcie. Dobra. Następnego ranka.
Wow! Wrzuciłam to przed chwilą, a mamy setki wyświetleń.
Kto, my?
Patrz, kto wpadł.
O, hej! Widzę, że moja siostra cię oprowadza, tak?
Tak jakby.
<laughs> No wiesz, jeżeli ściganie ma mieć finisz na komisariacie, to idealny z niej przewodnik.
<laughs> Tylko kto z naszej dwójki był przymknięty?
Ej, dostałem nauczkę.
Nauczyłeś się tylko, jak być nudziarzem.
Jeśli ktoś traci ekipę, to pora odpuścić lub wrócić na studia.
To nie dla mnie. A co do ekipy, nie byli gotowi. Ale może mam kogoś, kto jest.
A, tak ci się tylko wydaje. Ale z tego, co ostatnio słyszałem, gliny nie żartują. Mira la calle está caliente.
O gliniarzach wiem wszystko. Tatko mówił mi to samo.
To go posłuchaj, mija.
No, tak jak ty?
Calmate, calmate.
Gdzie będziesz?
Dobre pytanie.
W warsztacie?
No?
Ciągle ktoś tu śpi.
Serio?
Znajdź wolną sofę, jest twoja.
<laughs>
Hmm, słuchajcie, takie trochę ciekawe. Ciekawa cutscenka. Widać, że brat i siostra trochę są, znaczy, dobrze są słuchajcie do siebie nastawieni, ale nie wiem, czy aż tak się lubią.
O, przepraszam za to zamieszanie. Podłączmy to nitro.
<laughs> Słuchajcie, ogólnie... O. A. Co się, co się dzieje w tle? Dobra, nieważne. Osiągi i nitro. Gdzie było? A tu, Jezu. Czekajcie, ja naprawdę nie ogarniam tego nitro. Co jest? Czekajcie, że coś... Czekajcie. Wy też to widzicie? O, dobra, mam, słuchajcie, nitro. Uff. Dobra, to za pięć koła montujemy. Jezu. Co jest, słuchajcie, z tym? Mm.
Gotowe.
Dobra. osiem tysięcy, nie wiem, co się jeszcze, słuchajcie, będziemy montować. To kosztuje, słuchajcie, dziesięć. Na nadwozie. Przednie koła. Felgi. Tylne koła, felgi. Zmień felgę. Ciekawe, powiem wam, że felgi te fajnie wyglądają, ale nie ma co wydać na takie bzdury, naprawdę. E, światła, dyfuzor. Dobra, jak sobie poobczają. Przedni zderzak, rozdzielacz. Skolica. No nie wierzę. Widzicie, przednie reflektory. O, ciekawe to jest. Lakiery. O, jest, słuchajcie, dźwięk wydechu.
No, słuchajcie, to już mi ciekawie. Oj, słuchajcie, ciekawe to jest. Powiem wam, że ciekawy. Zapis zmiany. Zawieszenie, słuchajcie, obniżamy go. A to jest pchanie, dobra, słuchajcie, to takie delikatnie pochylimy. Trochę bardziej, albo tak, słuchajcie, zrobimy. O nie, <laughs> to źle wygląda. Dobra, teraz jest, słuchajcie, good. Efekty. Kolor nitra, dym z opon, neony, pneumatyka i klakson. Pneumatyka, ulala, piętnaście koła, o nie, słuchajcie, to jeszcze nie dla nas. Neony, słuchajcie, nie wiem, czy jest, słuchajcie, sens moim zdaniem ich na razie montować. Czekajcie. Postać. No, czekajcie. Gdzie nas mamy? Postać. Dostosuj. Głowa. O, ale słuchajcie, to jest kozak, że można sobie dostosować fryzury. Piękne to jest. Czekajcie, to są... Dobre, słuchajcie, musiałem stosować czapki. <laughs> Czekajcie. Wrócimy sobie. Ej, słuchajcie, to mi tak się podoba, ale na razie nie. Czekajcie, akcesoria. Zobaczymy, jakie są, słuchajcie, maski. O kurczę, ej, ale to pasuje mu. Jej, słuchajcie, jak mu to pasuje, nie, kupujemy to, słuchajcie, to tak pasuje. Tuf. To bierzemy, słuchajcie. Czekajcie, nogi. Bierzemy sobie zwykłego takiego fajnego białego chłopaka. Znaczy takie, wiecie, takie białe ubrania i buty. Eee, czekajcie. Puma, jo. Ej, słuchajcie, podobne buty mam w realu. <laughs> Dobra, mm. Zobaczymy, jakie, jakie są buty. Może jak słuchajcie, Yeezy są, to się kupi. Dobra. Mm, może z tych, tych free wybierzemy sobie. Nie, słuchajcie, chyba weźmiemy te. Ej, ale słuchajcie, fajnie wygląda. Moje auto, garaż. B M W, Lamborghini. Co to już, słuchajcie, to jest czyjeś, a. Słuchajcie, tą korwetę niedługo, słuchajcie, będziemy może mieli. To te...
E. Mhm. Dobra, słuchajcie.
Na twoim miejscu wyjechałabym na miasto nocą. Kasę na ulepszenia dostaniesz, budując swoją reputację.
To słuchajcie, lecimy nocą. Słuchajcie, przejdziemy jeszcze jeden wyścig. Mi się wydaje, że na dzisiaj skończymy. To taki ma być krótki, słuchajcie, odcinek. E, znaczy, że tak jakby wprowadzający nas w świat Need for Speeda.
Słyszałam, że przerabiasz swoją brykę. No, widzę, że poważnie do tego podchodzisz.
Inaczej by mnie tu nie było.
A jak?
Wiesz, jak chcesz się dostać do ligi, to nie zrobisz tego w pojedynkę.
Z tego, co słyszałem, ty też nie.
O
Czekajcie. Aha. Słuchajcie, tutaj mamy nowy wyścig i mamy u Annę, to jest dopiero kolejne.
tym właśnie chciałam pogadać.
Więc... No Jezu, czekajcie.
Myślę, że możemy pomóc sobie
Czekajcie. Eee... Jak chcecie usunąć teraz trasę?
nawzajem.
Dobra.
Założyć ekipę, chyba że masz lepsze oferty na stole.
Czekajcie. Dobra, lecimy.
Właściwie
No, słuchajcie, lecimy. Ciśniemy. Dobra, słuchajcie, lecimy. Nitro. I ogień, słuchajcie, lecimy. Kurczę, słuchajcie, Need for Speed mi się tak podoba. Dobra, ciśniemy, słuchajcie. Uciekamy im. Dobra. Ciśniemy, słuchajcie. Właśnie, może na słuchajcie, policja nie złapie. Słuchajcie, tak, taką mam nadzieję, ale czy tak będzie? Dobra, lecimy. Nitro, żeby, słuchajcie, im uciec. Dobra, ciśniemy. Wow, ale fajne, słuchajcie, wybicie. Ogólnie, słuchajcie, tak nie mówię dzisiaj za dużo, bo chcę, żebyście się skupili na samej grze, a nie na moim gadaniu. Ja też, słuchajcie, chcę się skupić. O, słuchajcie, już psiarskich widzę. Na minimapce, więc będzie, słuchajcie, mini przypał. Tam. Może, słuchajcie, być przypał. Kurczę, no. No i mamy. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecimy. Łatwiutko. Wow. Dobra. Dobra, ogień. Czekamy, słuchajcie, im. Won.
Sam się rozbił, no nie. Tego jeszcze nie było. Słuchajcie, ucieczka. Uda się nam, słuchajcie, ucieczka. I udało się, słuchajcie, nam uciec. Yeah. Nice. No, słuchajcie, i wygrywamy. Łatwiutko. I nitro na sam koniec. I pięknie. Pierwsze tysiąc hajsiku, hajsiku, tysiąc tych, słuchajcie, pieniążków. I co, słuchajcie, jak na razie zakończymy sobie dzisiaj odcinek, e, ponieważ też teraz e, mam prywatnie parę spraw do zrobienia. I kolejny odcinek, słuchajcie,
Gonicie własny ogon. Koniec pościgu.
nie wiem, słuchajcie, kiedy się kolejny odcinek,
Będzie dużo łatwiej, jak wszyscy się trochę postaracie.
kolejny odcinek, słuchajcie, jeszcze nie wiem, kiedyś pokażę, kiedy, pewnie wtedy, kiedy miał czas. Więc co, trzymajcie się, do następnego odcinka, siema!